Witam Was, moi drodzy, na kanale Empatia Tarot Trzeciego Oka. W szczególności witam wszystkie skorpiony zodiakalne, ascendentalne, marsowe, wenusowe, księżycowe. Kochani moi, na chwilę obecną chciałabym przedstawić Wam czytanie tygodniowe na tydzień od 30 listopada do 6 grudnia 2020 roku. Karty zostały wcześniej oczyszczone, przetasowane i oczywiście już rozłożone, żeby Was po prostu nie nudzić, zaoszczędzić na czasie. No dobrze, to zaczynamy. Meritum czytania jest kapłanka. Kapłanka mówi nam o tym, żeby kierować się intuicją, żeby dostrzegać to, co niewidoczne gołym okiem. To też może być tydzień takiej duchowej pustki, tak? To takie zamykanie się w sobie. Tutaj nawet widzimy, mamy taką szkatułkę, ona jakby zamyka emocje, chowa je w tej szkatułce. To jest też może być poczucie jakby niestabilności takiej emocjonalnej, niepewności. To może być tydzień, w którym jest ryzyko, że będziemy źle oceniali sytuację. Jak się czujemy teraz? Teraz jesteśmy w karcie gwiazdy. Gwiazda to jest połączenie kapłanki z cesarzową, o dziwo. Kapłankę już mamy, tak? Gwiazda to jest spełnienie marzeń, to jest nadzieja, światłość, tak? Gwiazda przygotowuje się jakby na lepsze. To jest karta szczęścia, spełnienia, niezależności, wolności. I tak tutaj się pokazujecie na chwilę obecną, drogie skorpiony. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi szóstka mieczy. Szóstka mieczy to takie powolne działanie, to też nowa droga. Być może jednak zawracacie i nie idziecie w nowe, moje drogie skorpiony. Stąd ta karta w pozycji, co przechodzi do przeszłości. Na pozycji, co przeszkadza, mamy wieżę. Wieża mówi nam o tym, że coś runęło. Jakby mógł runąć, rozpaść się jakiś związek, mógł rozpaść się nasz światopogląd, tak? To było coś, co było budowane na niestabilnych fundamentach. To może nam przeszkadzać w osiągnięciu właśnie stanu tej kapłanki, tak? Może wybraliśmy nie tą drogę, co trzeba, tak? Może się wydarzyć coś, czego zupełnie się nie spodziewaliśmy, coś nieoczekiwanego, tak? I tutaj pozwoliłam sobie dopytać kart, bo to nie dawało mi spokoju, dlaczego ta wieża na pozycji co przeszkadza. I mamy tutaj królową pentakli. Królowa pentakli docenia jakby to, co materialne, tak? I być może za bardzo tutaj, drogie skorpiony, skupialiście się właśnie na tej materii, a nie na tym, co powinno być dla Was akurat istotne.
Na pozycji co pomaga w tej sytuacji? Dziesiątka monet, tak? Dziesiątka monet mówi nam o tym, że śmiało możecie liczyć na wsparcie przyjaciół i na wsparcie rodziny. Co tutaj radzi tarot? As buław. As buław mówi: działaj, drogi skorpionie, chwytaj dzień, a dostaniesz od losu nową szansę. Tego Wam życzę, drogie skorpiony. Jeszcze zobaczymy, co tutaj anioły mają nam do przekazania na ten tydzień. Co dla skorpionów w tygodniu od 30 listopada do 6 grudnia 2020. Co dla skorpionów od aniołów? Jakie przesłanie anielskie dla skorpionów? 30 listopad, 6 grudzień 2020. Co dla skorpionów? 30 listopad, 6 grudzień. Co chcą nam powiedzieć anioły? Co dla skorpionów? O, tutaj samo wypadło. No proszę. Jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, byś niczym anioł roztaczał boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. Ja pozwolę sobie doczytać. Zaraz zobaczymy, o co chodzi dokładnie. Tak, jesteś wojownikiem światła, dlatego czujesz w sobie palące pragnienie, by pomagać innym i sobie samemu. Ten wewnętrzny zew daje o sobie nieustannie znać. Często, gdy zajmujesz się codziennymi sprawami, na przykład robieniem zakupów, głos ten wzywa cię, ponieważ ktoś potrzebuje pomocy. W tej chwili twoja misja polega na rozwoju, byś mógł dotrzeć do jak największej liczby ludzi. Będzie to wymagało wprowadzenia pewnych zmian w życiu, o których dowiesz się, wsłuchując się w swoje wnętrze. Wszystkiego dobrego, skorpiony. Pozdrawiam.